Dzisiaj startujemy z hali Ornak, ze schroniska z Ornaku. Idziemy w kierunku Iwanickiej Przełęczy. Jest końcówka listopada, piękna pogoda słoneczna. U górach, u góry jest trochę inaczej, bo chyba wieje, wieje tam dobrze. Śnieg już też dobrze zalega. Pierwszy stopień zagrożenia, zagrożenia lawinowego dzisiaj właśnie ogłosili. Co, i lecimy. Dochodzimy do przełęczy najpierw, później przez Ornak. No i w planach jest Starobociański, ale nie wiem, jak się wyrobimy z czasem, bo, bo już słońce zachodzi o piętnastej trzydzieści, a jest dziesiąta czterdzieści jeden. Będzie ciężko, ale zobaczymy. O ile się nie mylę, to już po dziesięciu minutach widać, widać nasz cel. On jest gdzieś tutaj. Nie wiem, czy będzie widać na tej, na tej kamerze, ale, ale widać. No tam chmury zachodzą pięknie. Asia jest w formie, ciśnie dobrze dzisiaj.
Nie. Chyba nie.
No dzisiaj można się opalać, nie?
Nie, bo nie mam okularów.
A ja nie wziąłem filtra, żeby nie spaliło nas.
Chyba już dochodzimy do wysokości tysiąc sześćset metrów. Bo powoli na szlaku znajdują się oblodzenia i, i śnieg. A skąd wiem, że na tysiąc sześćset wysokości? Bo wczoraj patrzyłem na komunikat Tatrzańskiego Parku Narodowego i mówili, że od takiej wysokości zaczynają się oblodzenia i, i śnieg. Także polegam na informacjach z wczoraj. Już przeszliśmy Iwanicką Przełęcz i dochodzimy do wysokości grzbietu Ornaka. Przed nami w oddali piękny widok na Babią Górę, a tutaj u nas szlak jest coraz bardziej oblodzony. Na razie bez raków dajemy radę, ale jak będzie trzeba, to się założę. Wyszliśmy poza granicę lasu z Kosoczewina, no i śnieg, jak widać. Tatry Zachodnie coraz bardziej się wyłaniają z chmur. Coraz ładniejsze widoki. Piękna słoneczna, słoneczna pogoda, ale tutaj już coraz bardziej zaczyna wiać. Myślę, że do Ornaka zostało jakieś piętnaście dwadzieścia minut drogi.
Przede mną widmo Brooklynu tak zwane. Czy Brooklyn, jak to się wymawia. Ale jest fajny widok, tęcza taka.